Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Profesor Kosiara, a to jest czwarta edycja konkursu na moim kanale z gry Counter-Strike Global Offensive. W tym konkursie można wygrać M cztery A jeden S Arcydzieło Master Blaster. E, Stan techniczny broni to po testach w boju widnieje na nim jedna naklejka z Katowic z dwa tysiące piętnastego roku. E, s-, wartość skina to jakieś siedemdziesiąt, siedemdziesiąt osiem do osiemdziesięciu pięciu euro. Skin naprawdę źle nie wygląda. Jedna osoba go tylko zdobędzie i z-, za to, co on jest warty, naprawdę można sporo kupić. Ym, lub nie wiem, na co wy możecie tam wziąć. Yy, nie wiem, na co możecie wydać to. Znaczy, no nie wiem, czy zostawiacie go, czy kupujecie skiny, może jakieś gry. No jak wolicie. Yy, zasady konkursu są proste. Pierwsza zasada to subskrybować kanał. Yy, jak wiecie, konkurs jest dla widzów, więc przydałoby się zasubskrybować. Yy, potwierdzić, yy, wzięcie udziału łapką w górę. Zostawić komentarz pod tytułem Arcydzieło. Czwarta, y, czwarta, y, zasada to jest, abyście udostępnili filmik, polubili fanpage'a oraz dodali mnie do znajomych na Steamie. Link będzie podany w opisie filmiku. I to tyle z tych zasad. Wyniki zostaną ok-, ogłoszone po wybiciu tysiąca pięciuset odsłon, y, w filmiku. No jak wiecie, przydałoby się, żeby trochę z was wzięło udział w nim, ponieważ skin, skin nie jest taki tani, na jakiego wygląda, a nawet źle się nie prezentuje w grze. Polecałbym go zostawić, naprawdę dużo mi s-, długo mi służył. Yy, po-, jak widzicie, jest poufny, jest to karabin. No i to tyle. Yy, życzę wam powodzenia. Losowanie odbędzie się, yy, już niedługo, no jeżeli, no zobaczymy, jak tam wyświetlenia nam pomogą. I to tyle. Trzymajcie się. Mm, za-, życzę powodzenia. Cześć.